Gdy powierzysz się Bogu, nie musisz znać drogi. Wystarczy, że wiesz, kto cię prowadzi. Witajcie, moi drodzy. Pokój i dobro w Panu naszym Jezusie Chrystusie. Boże mój, gdy droga nie jest prosta, czasem wąska, czasem kręta, nie widzę końca, ale idę dalej. Jestem w Twoich rękach, to mi wystarczy, to mi wystarczy. Boże mój, jestem w Twoich rękach, to mi wystarczy, to mi wystarczy. Bracia i siostry, wieczorna modlitwa, jak cichy śpiew, niesie radość i daje ukojenie. Zapraszam do wspólnej modlitwy. Módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, prowadź mnie, gdy drogi przede mną są niepewne. Ty jesteś światłem w mojej ciemności. Ufam Tobie i powierzam Ci każdy krok. Jezu, prowadź mnie. Ty jesteś moim mistrzem i Panem. W Twoich dłoniach składam moje życie. Ufam Tobie i podążam za Tobą. Duchu Święty, prowadź mnie. Napełnij moje serce mądrością i pokojem. Niech Twoja moc mnie umacnia. Ufam Tobie i otwieram się na Twoje działanie. Amen. Bracie, siostro, kiedy nie wiesz, którędy iść, powierz się Bogu. Jego prowadzenie nie zawsze jest widoczne, ale zawsze jest pewne. Niech Bóg, który jest drogą, prawdą i życiem, prowadzi cię każdego dnia. Niech Jezus, dobry pasterz, osłania cię swoją łaską i pokojem. Niech Duch Święty wypełnia twoje serce światłem i siłą, abyś zawsze ufał i szedł drogą, którą On ci wskazuje. Amen.
Boże, prowadzisz mnie, kiedy noc zasłania drogę. Jezu, trzymasz moje dłonie, nie pozwalasz mi upaść. Duchu Święty, rozpal płomień, aby serce nie zgasło. Prowadź mnie w ciszy, prowadzisz mnie w burzy. Boże, prowadź mnie, kiedy noc zasłania drogę. Boże, prowadź mnie. Boże, prowadź mnie. Boże, prowadź mnie. Amen.